Czy kiedykolwiek wchodząc na stronę internetową zadawaliście sobie pytanie, ej, czy ten sklep naprawdę istnieje, czy jeżeli kupię tutaj komórkę albo jakąś aplikację, to faktycznie ją dostanę, a może jest to sklep po prostu stworzony przez hakerów, totalnie fejkowy. Jak rozróżnić prawdziwy sklep od fejkowego? Tutaj w tym odcinku zaprezentuję jeden bardzo prosty sposób i bardzo użyteczny, nie tylko który pozwala na odróżnienie strony hakerów od prawdziwej strony, ale również który jest bardzo użyteczny podczas kupowania nowych stron internetowych, nowych domen, nowych nazw na własny użytek. Tak więc przy okazji opowiem również o tym, jak działają zorganizowane grupy przestępcze, zorganizowane grupy przestępcze na terenie Polski i całego świata, których celem jest właśnie dostanie się do naszych kieszeni i naszych portfeli. Zacznijmy od zagadki. Co to jest za miesiąc, który nie jest lubiany przez dorosłych, natomiast jest ukochany przez dzieci i cyberprzestępców? Oczywiście mowa tutaj o grudniu, w którym to jest najwięcej ataków hakerskich w ciągu całego roku. Dlaczego tak się dzieje? No niestety jest to spowodowane naszym pośpiechem, naszym zapracowaniem, kupowaniem prezentów na ostatni moment, a równocześnie chcemy, żeby były jak najtańsze, jak najciekawsze i tracimy tutaj na czujności. Ciężko nie skusić się na okazję, gdy wiemy, że musi nam jeszcze starczyć pieniędzy na masło po 10 zł. Tak więc wybieramy czasami strony, które są mniej popularne, mniej zaufane, ale kuszą niższymi cenami. I teraz w jaki sposób możemy odróżnić stronę prawdziwą, sklep prawdziwy, który akurat faktycznie chce nam zaoferować coś w niższej promocyjnej cenie, od takiego sklepu, który został założony kilka tygodni czy dni temu przez hakera i tego produktu, po prostu tego prezentu nigdy na oczy nie zobaczymy. Modus operandi hakerów miałem przyjemność poznać, pracując z prawdopodobnie najlepszą panią prokurator w Polsce, która specjalizuje się właśnie w łapaniu cyberprzestępców, która ma na swoim koncie złapanie na przykład hakera Tomasa, ale również najbardziej znienawidzoną przez hakerów panią prokurator w Polsce, na której temat powstał cały osobny wątek na Lolifoxie, oczywiście póki ten hakerski portal jeszcze istniał. Tak więc rozmawiając z nią, uzyskałem taką bardzo ciekawą wiedzę, bardzo barwnie opowiadała, w jaki sposób hakerzy tworzą całą grupę przestępczą, której celem jest właśnie zdobycie naszych pieniędzy z naszych portfeli. Więc pierwszy nasz błąd, o którym myślimy, to czasami jest taki, że zakładamy, że przestępcy po drugiej stronie to są dzieciaki. Czasami jest taki obraz w hollywoodzkich filmach dwunastolatka, który tutaj włamuje się do Pentagonu. Nie wiem, co robią dwunastolatkowie dzisiejszego pokolenia XYZ, natomiast wiem, że Wiem, że za sklepy internetowe odpowiadają zorganizowane grupy przestępcze, podzielone na bardzo wyspecjalizowane komórki. Jedna komórka odpowiada za założenie sklepu internetowego i jego reklamy w różnych portalach, na przykład w Google'ach. I teraz wbrew pozorom założenie nowego sklepu internetowego jest bardzo proste, można korzystać z poprzednich template'ów, które się już wcześniej utworzyło, są gotowe całe CMS-y do tego. To jest naprawdę z informatycznego punktu widzenia najprostsza część operacji. Automatycznie można wygenerować sobie bardzo wiele fejkowych komentarzy pozytywnych, to też nam umożliwiło lepsze pozycjonowanie. Ludzie, którzy tworzą takie sklepy, wiedzą, jak to robić i w jaki sposób stworzyć, żeby te sklepy wyglądały naprawdę profesjonalnie. Inna grupa przestępcza, zupełnie niezwiązana z pierwszą, to są na przykład osoby, które odpowiadają za infolinię. Ciekawostka, wchodzimy na stronę internetową, coś wzbudza nasze podejrzenie, dzwonimy do nich na infolinii i tam odbiera człowiek, a nie maszyna, żaden bot, tak popularny w jakichś bankach, tylko na przykład miła pani, która nam tłumaczy, że opóźnienie w przesyłce spowodowane takim właśnie pobudzeniem przedświątecznym i żebyśmy po prostu cierpliwie kilka dni dłużej poczekali. Cała ta procedura hakerska ma jeden cel, to znaczy, żeby umożliwić, żeby ta strona internetowa żyła jak najdłużej i trafiła do jak największej liczby ofiar. Bo wiadomo, że sklep nie będzie istniał w nieskończoność, on zostanie wcześniej czy później wykryty i chodzi o to, żeby to było później, a nie wcześniej. No i teraz osobną komórką w tej zorganizowanej grupie przestępczej, taką komórką, która jest w sumie najważniejsza, no to są osoby odpowiedzialne za bramki płatności. Czyli tutaj taka ciekawostka, zastanawiam się, ile jest procesów hakerów w Polsce. Odpowiedź jest prawdopodobnie blisko zero, ponieważ wszystkie procesy hakerów praktycznie są realizowane z paragrafów prania brudnych pieniędzy, zgodnie z metodologią Follow the Money, czyli prokuratorzy, policja poszukuje, w jaki sposób te pieniądze z naszego konta zostały przetransferowane na jakie konto i tak podróżuje za tymi pieniędzmi, aż gdzieś haker musi z nich skorzystać. Musi je wybrać z bankomatu, nawet jeżeli je wcześniej przerobił na kryptowalutę, no to jest cała procedura i te komórki hakerskie przestępcze odpowiedzialne za pranie brudnych pieniędzy, one mają zresztą największą prowizję, ale również mają najcięższe zadanie, no bo muszą zwerbować jakieś słupy, na które założą konta w banku i na koniec wystawią nam fałszywą stronę do płatności. Co ciekawe, te komórki przestępcze mogą ze sobą pracować naprawdę latami, komunikują się przy pomocy szyfrowanych end-to-end komunikatorów, takich jak Telegram, Signal, ale również trochę zapomniany w normalnym świecie Jabber. I te komórki przestępcze Znają i pracują ze sobą przez wiele lat, natomiast co ciekawe, mogą siebie w ogóle nie znać. To znaczy wiedzą, że na przykład płatności ogarnia mu Tomas, natomiast i to robi od 10 lat i to jest zaufany, bo nigdy go nie skroił na kasę. Natomiast jeżeli wejdzie policja i zacznie pytać, ej, kim jest ten Tomas, gdzie on mieszka, jak się nazywa, jaką ma płeć, czy to jest mężczyzna, a może pod pseudonimem Tomas kryje się kobieta, nic nie wiadomo. Czyli te grupy przestępcze dostarczające sobie wyspecjalizowane usługi pracują ze sobą równocześnie między sobą pozostając anonimowymi. Dlatego tak ciężkie jest prawdziwe rozbicie gangu czy grupy przestępczej zajmującej się kradzieżą przy pomocy na przykład właśnie fałszywych stron internetowych. W jaki sposób można rozróżnić fałszywą stronę internetową od tej prawdziwej strony internetowej? No i tutaj, zanim powiem o tym, to powiem, jak tego nie robić. I w jaki sposób tego nie robić. Byłem kiedyś na szkoleniu organizowanym przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Wyszedł nam agent i zaczął opowiadać, w jaki to sposób rozmawiać z policjantem i poprzez zadawanie wnikliwych pytań można się domyślić, że to wcale nie jest policjant, tylko że to jest przebieraniec. I żeby tak zachęcał, żeby właśnie zadawać wnikliwe pytania i dzięki temu można wykryć przebierańców, przestępców. No, cóż mogę powiedzieć na temat naszego oficera ABW szkolącego. Ciężko mi się z tym zgodzić, podejrzewam, że to jest najgłupsza rada, jaką w życiu słyszałem. No, bo niestety nie mamy wiedzy <laughs> eksperckiej z prowadzenia sklepów, nie mamy wiedzy eksperckiej z policji. Mało tego, skąd mamy wiedzieć, że ten przestępca nie ma wiedzy eksperckiej? Mało tego, bardzo często możemy spotkać sytuację w życiu, kiedy prawdziwy sklep zachowuje się dziwnie, bo jest na przykład przepracowany, bo mają złe procedury, bo były jakieś rotacje kadrowe, bo im tak naprawdę nie zależy. Natomiast ten fałszywy sklep wzbudzi naszą niesłychaną sympatię i nasze niesłychane zaufanie. Często jak rozmawiam z ofiarami przestępstw, to one mówią, ja nie wiem, jak po prostu dałem się oczarować. Ta osoba była tak życzliwa, tak otwarta, tak miła, to jest po prostu nieprawdopodobne, że ja, osoba, która zawsze jest taka czujna, podejrzliwa wobec ludzi, wobec tego przestępcy jakby automatycznie skradł moje serce. Więc przestępcy specjalizują się w wzbudzaniu naszego zaufania i dlatego najlepiej nie wchodzić z nimi w interakcję, ograniczyć tą interakcję do minimum, lepiej mówić językiem faktów, narzędzi, techniki, a nie językiem, co mi się wydaje, czy się wydaje mi, że jest w porządku, czy mi się wydaje, że jest nie w porządku. Więc absolutnie odpuśćmy sobie takie metody emocjonalnego badania telefonicznego, choćby dlatego, że możemy się dodzwonić na fejkową infolinię.
Druga metoda, której absolutnie nie polecam, a która niestety jakoś się zakorzeniła w naszym społeczeństwie, no to jest ta kłódeczka w lewym górnym rogu przy nazwie strony. Tutaj pamiętajmy, że ta kłódeczka ma zupełnie inne zastosowanie, też związane z cyberbezpieczeństwem, ale zupełnie inne zastosowanie. I spotkałem wiele, niestety wiele stron prawdziwych, legalnych, które tej kłódeczki nie miały, natomiast jeszcze nigdy w życiu nie spotkałem strony hakera, która by tej kłódeczki nie miała. Więc może na inny odcinek pozostawię jakby rozmowę o tym, co ta kłódeczka oznacza, ale na pewno ona nie oznacza, że strona jest bezpieczna. Trzecia metoda, którą się spotkałem, a która wydaje mi się bardzo ryzykowna, to są takie zdania: gdybym zostałem oszukany, czy zostałem oszukana, kupiłem zegarek, nigdy nie doszedł, no gdybym podpiął kartę kredytową, to tam jest taka opcja zwrotu pieniędzy. No tak, faktycznie jest taka opcja zwrotu pieniędzy. Faktycznie, szczególnie na zachodzie, kładzie się na to większy nacisk, jakimś PayPalu czy podpięciu karty płatniczej. Natomiast moim zdaniem to jest bardzo ryzykowne podpinać kartę płatniczą pod stronę, której już nie do końca ufamy. Bo jeżeli się okaże, że to faktycznie jest strona przestępców i faktycznie jakby zawnioskujemy o cofnięcie tej transakcji, to jednak nasza karta jest już w bazie danych przestępców i oni mogą z tej informacji, jaki mamy numer karty kredytowej, z jakim imieniem i nazwiskiem powiązane i tak dalej, mogą w przyszłości bardzo, bardzo korzystać przy zupełnie innych okazjach. Tak więc jeżeli coś kosztuje 50 zł czy 60 zł, to ja zdecydowanie wolę zapłacić blikiem, zaryzykować, że stracę to 50 zł, ale zostawić sobie dużą dozę anonimowości, niż podpinać kartę, która no, może umożliwi mi zwrot, wnioskowanie o zwrot tych 50 zł, ale z drugiej strony, jeżeli faktycznie był to fejkowy sklep, to w ręce przestępców trafi mój numer karty kredytowej. Czyli trzy zasady, w jaki sposób nie rozróżniać fejkowych stron. Czyli nie patrzeć na emocje, nie patrzeć na kłódeczkę i nie podpinać karty kredytowej. Teraz jak już omówiliśmy, w jaki sposób działają przestępcy i w jaki sposób nie rozróżniać sklepu fałszywego od sklepu prawdziwego, to zastanówmy się, jak je rozróżnić. Po pierwsze, przestępcy używają dwóch zupełnie różnych metod ataku, podszywania się pod strony. Pierwsza metoda to jest po prostu podszycie się pod znaną markę, na przykład Allegro, na przykład OLX, na przykład Ole Ole i tak dalej. Tworzą nazwę, która jest bardzo zbliżona do nazwy oryginalnej i następnie wchodzimy na stronę, która wygląda identycznie jak OLX, albo identycznie jak Allegro, albo identycznie jak MediaMarkt.
Nazwę ma odrobinę inną, kupujemy na takim podszywanym się lewym MediaMarkcie na przykład lodówkę, płacimy za nią 3000 zł i niestety tej lodówki nigdy już nie zobaczymy. Natomiast pieniędzy również nie zobaczymy. W jaki sposób to rozróżnić? No niestety tutaj nie istnieje praktycznie inna metoda, jak tylko bardzo uważnie sprawdzić nazwę sklepu. I co ciekawe, na stronie, którą tutaj pewnie zobaczycie, jest lista domen kupionych przez hakerów, a zablokowanych przez nas, przez polski rząd, która to właśnie służyła do wyłudzania pieniędzy. To teraz zastanówcie się, skoro jest tak dużo, tak dużo stron, 1700 stron podszywających się pod Allegro wykrytych, czyli to są strony, za które przestępcy zapłacili, kupili te nazwy, a następnie serwowali na nich fałszywe strony. To teraz zastanówmy się, jaki to musi być super biznes, że im się opłaca tyle tysięcy stron tworzyć, podszywać się pod nie i wykonywać taką pracę. Ile osób w Polsce zostało oszukanych? To są dziesiątki tysięcy ludzi. Bardzo często nie chcą się przyznawać, trochę się może wstydzą. Czasami przed szkoleniami mi ludzie opowiadają, że taki atak ich trafił, taki atak, tu kupili. Więc tych przypadków są setki tysięcy i ten problem jest naprawdę realny, który może trafić nie tylko nas, ale również naszych znajomych, więc warto znajomych ostrzec. Czyli jedne strony to są podszywanie się pod znane marki i to metoda jest znana, trzeba po prostu uważnie przejrzeć stronę, nazwę strony. Szczególnie jeżeli korzystamy na przykład z telefonu komórkowego i ta nazwa strony jest często ukryta, nie jest tak jasno widoczna. Tutaj też jeszcze bardziej uważnie trzeba to sprawdzić na telefonach niż na laptopach, gdzie ten ekran i nazwa strony jest bardziej widoczna. No dobrze, ale druga metoda ataku hakerów to jest stworzenie zupełnie nowego sklepu. Czyli biorą nową nazwę, nowe logo, nową markę i tworzą sklep. My przed świętami szukamy na przykład zegarek, prezent albo prezent dla dziewczyny, albo prezent dla mamy, prezent świąteczny. Następnie pod tą nieznaną nazwę, pod ten nowy sklep przestępcy kupują kampanię reklamową, płacą za to kilkadziesiąt tysięcy, nawet 30 tysięcy złotych, co też pokazuje, jaka jest skala ataku, jaka musi być stopa zwrotu, ile osób musi być oszukanych, żeby im się opłacało zaryzykować i kupić 30 tysięcy reklamy, za 30 tysięcy reklamę, żeby po prostu dobrze wypozycjonować i żebyśmy kliknęli w ich stronę.
No tutaj przechodzimy do całego clue odcinka, w jaki sposób rozróżnić prawdziwą stronę od fałszywej. Mamy sklep, teraz wpisuję sklep internetowy, muszę przyznać, że nigdy wcześniej na nim nic nie kupowałem, nie wiem, czy to jest prawdziwy, czy on jest fałszywy, no nie wiem. Zobaczymy, sprawdzimy to razem, czy to jest legalna, legitna strona, czy nie. Po pierwsze można sprawdzić w domenie. Każda domena ma swoją historię. Wiadomo, kiedy została zarejestrowana, jak długo była użytkowana i tak dalej. Natomiast, jak widać tutaj, wskazuje tutaj, że ta strona istnieje już kilka lat. Czy to oznacza, że mogę spokojnie dokonać na niej zakupów? I odpowiedź brzmi niestety nie, bo to, że strona została zarejestrowana kilka lat temu, to wcale nie oznacza, że sklep istnieje kilka lat. Przestępcy wiedzą, że lepiej pozycjonowane są strony z historią, lepiej oceniane są strony, które mają długą historię, dlatego kupują domeny, na których już coś kiedyś było, no, które sobie działały na przykład jako blog kulinarny, były od 2010 roku, następnie śmiercią naturalną, brakiem zainteresowania zostały te strony wygaszone i haker po prostu wykupuje tą domenę, przedłuża ją i dzięki temu w DNS-ie ma zapisane, że strona istnieje bardzo wiele lat. Natomiast sklep istnieje na przykład od 3 dni. Jak więc sprawdzić, czy to domena długo istnieje, czy to sklep długo istnieje? I tutaj z pomocą przychodzi nam organizacja, fundacja, która ma bardzo ambitny cel, bo jej celem jest zarchiwizowanie, zapisanie całego internetu. Brzmi jak żart, ale faktycznie taka strona istnieje i co ciekawe jest bardzo użyteczna i dość skuteczna. Jak tutaj widzicie na ekranie, można sobie wejść na tą stronę internetową, wpisać dowolny adres internetowy. Ja teraz wpisuję adres strony early.pl. Natomiast oczywiście można sobie sprawdzić na przykład, jakie newsy były na portalu onet.pl albo wp.pl 10 lat temu, co było na topie wiele, wiele lat temu. Po co wpisuję nazwę sklepu do tej przeglądarki pamięci całego internetu? Bardzo prosto. Jeżeli rok temu, 2 lata temu, 3 lata temu ta strona wyglądała podobnie, sprzedawała podobne rzeczy, no to jest to prawdziwa strona, która po prostu ma świąteczną promocję. Jeżeli natomiast rok temu była to blog kulinarny, a dzisiaj jest to wielki sklep sprzedający elektronikę z całego świata, no to powinno tutaj się zapalić oczywiste czerwone światełko.
Zapala nam się czerwone światełko. Sprawdziliśmy, ta historia strony jest podejrzana. Coś jest nie w porządku. Co robimy? Co należy zrobić? Oczywiście zgłosić to, tylko komu i jak. Wchodzimy na stronę incydenty.cert.pl, a tam uzyskujemy całą listę, instrukcje, co należy zrobić. Można zgłosić SMS-em, mailem, najróżniejszy, najprostszy sposób. I po co to zgłaszamy? Oczywiście po to, żeby uchronić kolejnych użytkowników internetu. Taka strona po weryfikacji zostanie wpisana na czarną listę i następnie blokowana, tak by zdecydowana większość użytkowników w Polsce nie mogła po prostu na nią normalnie wejść, tylko dostanie ostrzeżenie: ej, ta strona jest podejrzana. Hakerzy, widząc, że ruch strony diametralnie spada, przestają w nią inwestować, zamykają projekt i wycofują się z tymi ofiarami, które do tej pory udało się im złapać. To tyle w tym odcinku. Wiem, że prosiliście mnie o to, żebym opowiedział o wyborach internetowych w Estonii. Faktycznie jest to mega ciekawy przypadek. To jest jedyny kraj na świecie, który ma wybory przez internet. Natomiast doszedłem do wniosku, że do naszych polskich wyborów jeszcze wiele miesięcy, natomiast ten temat cyberprzestępców czy przestępców po prostu jest bardzo pilny. Najwięcej ich ma miejsce przestępstw właśnie w grudniu i myślę, że warto nie tylko obejrzeć ten film, ale również udostępnić go swoim znajomym, no bo jeżeli chociaż jedna osoba uchroni się przed przestępstwem i uchroni swój portfel, to myślę, że warto po prostu było nagrać ten odcinek i spędzić trochę czasu <laughs> montując go, żebyśmy żyli w lepszym otoczeniu, żebyśmy czuli się bezpieczniejsi i żeby święta Bożego Narodzenia kojarzyły nam się z rodzinną atmosferą przyjaźni, miłości, a nie z frustracją, że zostaliśmy okradzeni na duże pieniądze. Tak więc bezpiecznych, cyberbezpiecznych świąt życzę Wam i sobie i do zobaczenia.